Hi guys, so there's still that voting going on for Project Parkour, and that would be really lovely if you can just swipe up and go vote for the best lines. Of course, if you didn't, I will appreciate that. And also I will be posting a new line for other competition, uh, which is kinda different from my usual runs. I think you will like it. And also I will be asking you to vote again. I'm really sorry. As much as I don't like to ask for votes and shit like that, it's actually the only way this year because of the corona to get something from those competitions. So yeah, I'm really sorry, but I have to do that. Siemandero, polski Instagram. Yy, Także głosowanie na Project Parkour wciąż trwa. Jestem w finale, do końca tygodnia można głosować i bardzo byłbym wdzięczny, jeżeli przeciągniecie sobie palcem do góry i zagłosujecie. Dziękuję bardzo. I dzisiaj, już niedługo, wlatuje kolejna przeleweczka na kolejne zawody internetowe. Yy, Inna niż moje normalne przebiegi na zawody, więc myślę, że Wam się spodoba, ale też będę musiał Was prosić o głosowanie. Przepraszam. Także ja bardzo nie lubię generalnie prosić o takie rzeczy, żeby tam na mnie gdzieś głosować, ale przez tą całą koronę niestety w tym roku to jest jedyna opcja, żeby na zawodach coś ugrać i muszę Was o to prosić. Ale bardzo doceniam każdą pomoc i bardzo dziękuję. Nice. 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 So I just posted the new run for F I S World competition. You can watch it somewhere here and swipe up to vote for me. I'm sorry, I'm really sorry. I really don't want to ask for this shit, but I have to. Dzień dobry, polski Instagram, po raz drugi. Yy, wstawiłem właśnie przeleweczkę, możecie sobie ją obejrzeć na moim profilu gdzieś tu, tutaj i przeciągnąć palcem do góry i na mnie zagłosować. Sorry, że o to tyle proszę, po prostu mam już tego dość, ale muszę.